Witajcie, nazywam się Sławomir Stańczuk i w imieniu Federacji Organizacji Pozarządowych Powiatu Siedleckiego zapraszam Was do świątecznej zabawy, Społecznej Loterii Świątecznej Odpowiedz na pytania, daj sobie szansę. Aby wziąć udział w tej zabawie, trzeba wypełnić ankietę pod adresem pytaniedowas.pl. Jako FOPS chcemy poznać w tej ankiecie Waszą opinię na temat komfortu życia w Waszej miejscowości i całej gminie, w całym regionie, żeby wspólnie z lokalnymi organizacjami pozarządowymi, stowarzyszeniami, fundacjami, kołami gospodyń wiejskich czy ochotniczymi strażami pożarnymi wystartować w tak zwanym maratonie o granty, dotacje i zadania publiczne, które rozpoczynają się w grudniu. Wypełnienie ankiety zajmie Wam mniej niż 10 minut. Natomiast dzięki rezultatom może zyskać Twoja miejscowość i gmina, w której mieszkasz. Chwilę o nagrodach. Jest ich tak dużo, w sumie ponad 4000 zł, że posłużę się kartką, aby niczego nie pominąć. Pierwsza nagroda, nocleg dla dwóch osób w hotelu Zamek Janów Podlaski o wartości 1500 zł wraz ze śniadaniem, dostępem do strefy wellness, basenów, sauny, jacuzzi. Kolejna nagroda u nas na Lawendowym Oczku, profesjonalna sesja fotograficzna z fotografem o wartości 420 zł. Kolejna nagroda, traktorek Alko, mini truck dla dziecka oraz zestaw śrubokrętów dla ojca o wartości 440 zł, zasponsorowane przez firmę Remex, ulica Kilińskiego 20. Voucher na dowolną usługę kosmetyczną o wartości do 300 zł od Instytutu Estetyki, ulica Świrskiego 60 w Siedlcach. Dla czterech osób o wartości 150 zł pakiet warsztatów Lego Eksperymenty dla dzieci do wykorzystania do końca lutego od marki Ungla. Kolację dla dwojga w restauracji Sultan Grill o wartości 150 zł na ulicy Sokołowskiej 74. Mieszanka siedlecka kaw ziarnistej i mielonej o wartości 130 zł od regionalnej manufaktury kawy. Dla trzech osób bon o wartości 120 zł na zajęcia z matematyki dla dzieci i młodzieży do wykorzystania do końca lutego od firmy Mat Rights Siedlce. Oraz dla czterech osób bon o wartości 100 zł na zakupy w sieci sklepów Zakłady Mięsne Wierzejki. Myślę, że to na tyle są wartościowe nagrody, że warto poświęcić te niecałe 10 minut na wypełnienie ankiety. Natomiast losowanie nagród odbędzie się 22 grudnia na live'ie na naszym Facebooku, do czego zapraszamy już teraz, żeby polubić nasz fanpage, żeby nic się nie ominęło. Dziękuję jeszcze patronom medialnym, którzy pomogli nam w promocji, pomagają cały czas w promocji tej akcji, gazecie Życie Siedleckie, portalowi Siedlce się dzieje oraz telewizji powiatowej tvpowiat.pl. Dziękuję i zapraszam do zabawy.